Witam Cię serdecznie. Dzisiaj chciałbym Ci przekazać informację na temat tego, w jaki sposób jakby jestem na bieżąco, jeżeli chodzi o wydarzenia na rynkach Forex, jeżeli chodzi o wiadomości ekonomiczne, jeżeli chodzi o nastrój rynku. Wielu inwestorów oczywiście korzysta z, można powiedzieć, takich płatnych serwisów. Ja będę chciał Ci pokazać całkowicie bezpłatne możliwości właśnie, no, jakby uzyskania bardzo dobrych jakościowo informacji. Jeden z linków, jedna z, z właśnie z, ze stron, którą chcę Ci pokazać, jest normalnie stroną płatną, gdzie koszt tego, tych informacji to dwadzieścia dolarów czy dwadzieścia funtów miesięcznie. Więc możesz te, te, te pieniądze zaoszczędzić i dzięki tej stronie mam nadzieję, że będziesz lepiej rozumiał zmienność na rynkach Forex i przede wszystkim będziesz mógł kontrolować ryzyko znacznie lepiej. Ok, w takim razie przejdźmy do stron, które nas interesują. Pierwsza strona Forex Factory, strona, która jest, można powiedzieć, no, bardzo popularna wśród inwestorów z Ameryki czy Anglii, strona w języku angielskim. Natomiast bardzo, bardzo ciekawe funkcje tej strony możemy wykorzystać. Oczywiście mamy różnego rodzaju fora, mamy jakieś wiadomości, które są publikowane przez różnych uczestników czy użytkowników tego serwisu. Bardzo bym był ostrożny co do tak naprawdę jakby wyciągania wniosków, czy też bazowania swojej inwestycji na takich informacjach, informacjach wychodzących gdzieś z innych źródeł, poza tych, można powiedzieć, źródeł głównych. Ale o tym też myślę, że w niedługim czasie będę mógł więcej powiedzieć. Tutaj nie chcę zbaczać z tematu. Chciałbym jednak, żebyś wiedział i rozumiał, że tego typu serwisy nie są najlepszym startem do samodzielnej inwestycji. Natomiast możemy wykorzystać kilka innych elementów tej strony, tego portalu, które są naprawdę bardzo fajne i dają nam duże możliwości jakby śledzenia tego, co się faktycznie dzieje i jak wiadomości, e, można powiedzieć, e, no, w, z, zmieniają, czy też dają zmienność na rynkach Forex. E, wejdziemy na kalendarz e, i ten kalendarz tutaj jest dla nas najważniejszym elementem tego całego portalu. Jak widzimy, standardowy kalendarz, standardowe informacje o tego, co się tutaj dzieje, jakie po kolei dzień po dniu wypływają informacje. Informacje czerwone powodują, że będziemy mieli tutaj dużą zmienność, przewidywaną dużą zmienność. Pamiętajmy, to nie jest konieczne, że ta zmienność będzie, ale przewidywaną zmienność. Kolory pomarańczowy, mniejsza zmienność i żółty, jeszcze mniejsza zmienność. Więc tutaj jakby widzimy, co w danym tygodniu jest jakby ważne, które dni są ważne, w których dniach będziemy mieć dużą zmienność i to może nam posłużyć jako po pierwsze kontrola ryzyka, a po drugie dla day traderów jako element właśnie możliwości uzyskania większych zysków poprzez właśnie dużą zmienność w danym dniu. Co nas interesuje tutaj jednak, Nie będziemy wchodzić tak bardzo szczegółowo w ten kalendarz, natomiast chciałbym pokazać kilka bardzo ważnych funkcji. Przede wszystkim funkcja, którą tutaj mam po prawej stronie, czyli informacji związanych z historycznymi danymi. Jeżeli wejdziemy i zobaczymy dane historyczne, widzimy, jak to się kształtowało właśnie z perspektywy historii, czyli widzimy, co się faktycznie dzieje na tym wskaźniku. Tu akurat mamy P M Is, euro, więc możemy tutaj zobaczyć, co tu się tak naprawdę dzieje i jak ten wynik obecny będzie tutaj, no, można powiedzieć, zmieniał pewien, pewien trend, może, może będzie jakaś drastyczna zmiana z perspektywy wcześniejszych wyników, więc te informacje tutaj możemy uzyskać. Druga rzecz, która jest bardzo ważna to, czy, i bardzo ciekawa, to jest to, że jak wejdziemy tutaj w ten, tą kopertę i zobaczymy, co tu się dzieje, widzimy po pierwsze informację, co to jest za wskaźnik, po drugie widzimy, gdzie ten wskaźnik jest publikowany, więc możemy wejść w ten wskaźnik dokładnie z źródła publikacji. I co jest jeszcze fajniejsze, i dla mnie to jest bardzo ciekawa opcja i ułatwia mi o wiele bardziej, czy o wiele, ułatwia mi o wiele pracę moją i, i moje, można powiedzieć, ten pierwszy etap analizy, gdzie mogę zobaczyć, jakie wiadomości ekonomiczne wychodzą tutaj na innych portalach. Więc każdy portal, który będzie zawierał w sobie informacje na temat tego wskaźnika, będzie tutaj łapany, wyłapywany i tu będzie cały, można powiedzieć, cała, całe źródło innych informacji. Więc możemy sobie wejść na inne, in, inny portal i sprawdzić, co piszą redaktorzy, co piszą właśnie inne portale na temat tego wskaźnika, jak interpretują ten wskaźnik. Więc bardzo ciekawa opcja, która nam od razu pokazuje możliwość jakby znalezienia interpretacji tego, co wyszło. Więc mamy jakby pewną opinię tego, co rynek myśli. Bardzo, bardzo ważna informacja. Drugi portal to jest portal banków centralnych. Niesamowicie ważny portal. Jak wiemy, to, jak wiemy, banki centralne odgrywają znaczącą rolę w kształtowaniu się właśnie kursu danej, danej waluty. Właściwie można powiedzieć, że bank centralny no, niemalże kreuje ten kurs. Swoimi działaniami ma do, do dyspozycji oczywiście politykę zarówno monetarną, jak i czy też wpływ na politykę fiskalną i przede wszystkim politykę monetarną, którą właśnie, którą reguluje dany kurs waluty. Więc bardzo, bardzo ważny temat, oczywiście dłuższy temat, natomiast bank centralny i jego, można powiedzieć, wizja, jego działania będą powodowały odpowiednie ruchy i odpowiednią zmienność właśnie na rynkach Forex. Jeżeli miałbym powiedzieć, co jest najważniejsze, jaka wiado-, jakie wiadomości są najważniejsze dla inwestorów Forex, można powiedzieć śmiało, że te informacje, które wypływają z banku centralnego, ponieważ on ma niemalże e, nieograniczone możliwości co do spekulacji, czy też co do kreowania odpowiedniego poziomu na walucie.
Więc bardzo, bardzo ważna informacja. Mamy tutaj niesamowity spis e, wszystkich informacji z różnych banków. E, Ukraina co robi? Obniża oprocentowanie, podwyższa oprocentowanie. Jakie są dokładne informacje, jeżeli chodzi o Ukrainę? Niesamowite informacje związane z tym, co banki centralne robią. Znowuż dla mnie strona, która jest podstawą do wyciągania jakichkolwiek wniosków co do tego, gdzie dany instrument czy dany, dana para walutowa będzie podążać. Bardzo, bardzo ważna informacja. I ostatni portal, który chciałem Ci jeszcze przekazać, to jest portal Talking Forex. To jest portal, można powiedzieć, który nam daje no, taki, taki rzut informacji z różnych portali, z różnych, można powiedzieć, źródeł i e, agreguje nam to w jeden, można powiedzieć, tak zwany feed, czyli co się dzieje, wszystkie informacje z różnych źródeł przychodzą do tego właśnie, do, do redaktorów tego portalu, oni wyciągają wnioski, które są ważne informacje, które e, wpływają na rynek i te informacje publikują. Co jest bardzo ważne, to te informacje wychodzą cały czas. To oznacza, się, oznacza to, że jesteś na bieżąco i minuta po minucie, jeżeli tylko jakaś informacja wypłynie na rynek, ona jest publikowana automatycznie na tym portalu. Więc niesamowity portal, szczególnie dla osób, które inwestują krótkoterminowo, dla day traderów. Dla mnie ten portal jest bardziej takim, można powiedzieć, wizerunkiem tego, co się dzieje od strony nastroju rynku, czyli tak zwanego sentymentu. Natomiast day traderzy i, i traderzy właśnie szkoły Forex korzyst-, korzystają z tego portalu do inwestycji krótkoterminowej, ponieważ na bieżąco wiemy, co się dzieje. I teraz normalny koszt tego portalu to jest dwadzieścia funtów, tak, miesięcznie. I możemy tak naprawdę wtedy informacje jakby tutaj uzyskać z tego portalu. Natomiast jest możliwość uzyskania darmowego dostępu do tego portalu. Musiałbyś skopiować ten link, ten link, który widzisz na górze, Zero Hedge, talking forex kreska live H T M L. Cały ten link musisz skopiować i następnie wejdziesz właśnie na zakładkę, która jest, można powiedzieć, niczym innym jak właśnie tym serwisem tutaj, ale dostęp jest bezpłatny. I widzisz po kolei każde informacje, minuta po minucie, które wypływają na rynek i wówczas, że tak powiem, wszystkie ruchy, które są gdzieś tam kreowane na danym instrumencie, są później omawiane tutaj niemalże natychmiast na tym portalu. Masz informacje, które są na bieżąco, które, że tak powiem, dają Ci wizję tego, co się dzieje w danym momencie na danych parach walutowych. Niesamowity serwis, który również warto wziąć pod uwagę jako opcja darmowa, definitywnie w, powinna być w Twoim arsenale, jeżeli chodzi o inwestycje, szczególnie krótkoterminową, gdzie faktycznie ta zmienność i te zmiany nastroju będą bardzo ważnym czynnikiem do kontroli ryzyka i do osiągnięcia odpowiednich zysków. Więc te portale, polecam Ci przeanalizować te portale, polecam Ci właśnie śledzić informacje na tych portalach, ponieważ są to podstawy, jeżeli chodzi o inwestycje na rynkach Forex. Oczywiście dalsze analizy, które robimy, wchodzimy trochę głębiej w, w to, co się faktycznie dzieje, chcemy wejść bardziej w bardziej statystyczne elementy tego faktycznie, e, tych ruchów, tych informacji, ale jako podstawowe analizy i taki, można powiedzieć, wstęp do tego, co się faktycznie dzieje, co kreuje ruchy, co kreuje zmienność i gdzie jest ryzyko i potencjał, definitywnie warto wziąć pod uwagę te strony internetowe. Oczywiście, jeżeli jesteś zainteresowany szkoleniami Szkoły Forex lub też chcesz właśnie wziąć pod uwagę edukację na wyższym etapie, na wyższym poziomie, zapraszam serdecznie do moich portali, moich projektów. Do usłyszenia już wkrótce.